Wiódł ślepy kulawego. To powiedzenie dobrze pasuje do sytuacji, w której inwestor ze sprzedawcą biorą się za walkę z mostkami cieplnymi na chwilę przed montażem okien. Zamiar słuszny, tylko efekt z tego żaden, bo to nie ten czas i nie ta droga. Czym są mostki cieplne, jak powstają i jak z nimi skutecznie walczyć? Dzień dobry, nazywam się Andrzej Błaszczyk i witam Was w kolejnym odcinku wideo poradnika OKNORADA.
Do oglądania zaprasza Aluplast, producent kształtowników okiennych systemów Ideal, Energeto i Intertec.
Inwestorom skóra cierpnie na myśl, że podczas montażu okien mogą powstawać jakieś mostki cieplne. Jako że temat znają raczej ze słyszenia, łatwo ich najpierw mostkiem postraszyć, a później namówić na różne montażowe i finansowe szaleństwa. Czy mostków cieplnych w montażu okien należy się bać i walczyć z nimi za wszelką cenę? Według Instytutu Jakości R A L oraz Instytutu Techniki Okiennej z Rosenheim mostki cieplne są lokalnie ograniczonymi, punktowymi, liniowymi lub pełnopowierzchniowymi, słabymi miejscami termicznymi w przegrodzie zewnętrznej budynku. Przyczyną powstawania mostków cieplnych jest łączenie różnych elementów budowlanych albo użycie materiałów budowlanych o różnej przewodności cieplnej. Cechami charakterystycznymi mostków cieplnych jest zwiększony przepływ ciepła oraz niższa temperatura powierzchni po stronie pomieszczenia. Ze względu na przyczynę powstania wyróżniamy mostki cieplne konstrukcyjne i geometryczne. Mostki konstrukcyjne powstają w miejscu przylegania do siebie materiałów o różnej przewodności cieplnej. Mostki geometryczne powstają w miejscach, w których powierzchnia oddająca ciepło jest znacznie większa od powierzchni przyjmującej, na przykład w narożach budynków. Ze względu na zakres oddziaływania wyróżniamy mostki punktowe, w których na niewielkiej powierzchni występuje wyższa przewodność cieplna, albo mostki liniowe, w których wyższa przewodność cieplna występuje na pewnym dłuższym odcinku. Zamontowane okno, tak jak je widzimy w gotowym budynku, wymaga połączenia ze sobą co najmniej kilkunastu elementów budowlanych wykonanych z materiałów o różnej przewodności cieplnej.
Gdy budynek wznoszony jest w systemie gospodarczym, a w tym systemie powstaje większość domów jednorodzinnych, dobór materiałów i sposób ich łączenia jest dziełem przypadku. Dowolni wykonawcy proponują dowolne rozwiązania techniczne i materiały. Inwestor akceptuje ich użycie i poszło w ściany. Wyborem rządzi marketing do spółki z ekonomią. Cena wygrywa z fizyką budowli. Przy takim podejściu, nawet w najlepiej wykonanym montażu okien, powstawanie konstrukcyjnych liniowych mostków cieplnych na styku okna z murem jest nieuniknione. Powstające w montażu okien mostki cieplne mają bardzo złożony charakter i w różnych miejscach przyjmują różne wartości. Inna jest wartość liniowego mostka cieplnego w okolicy górnego ramiaka ościeżnicy i nadproża. Inna na bokach, w obrębie stojaków ramy ościeżnicy, a jeszcze inna na dole, na połączeniu progu konstrukcji okiennej z murem albo fundamentem, w miejscu instalacji parapetów. Jeżeli gdzieś usłyszycie, że przez zastosowanie jakiegoś pojedynczego elementu budowlanego albo materiału można w cudowny sposób zlikwidować mostki cieplne wokół okna, to nie wierzcie. Na razie to po prostu niemożliwe. Liniowego mostka cieplnego powstającego wokół okna nie zlikwiduje również montaż okien w warstwie ocieplenia. Pozycja okna względem muru to tylko jeden z elementów, który może wpływać na jego wartość i nic więcej. Skuteczna walka z liniowymi mostkami cieplnymi jest bardziej skomplikowana, niż się powszechnie wydaje. W przypadku wielowymiarowych przepływów ciepła występujących w obrębie połączeń okien z ościeżami jest tylko jedna droga prowadząca do skutecznego ograniczania wartości liniowego mostka cieplnego, a nawet jego całkowitej likwidacji. Tą drogą jest zaprojektowanie montażu okien od A do Z wraz z detalami wykonania, a później realizacja projektu bez zmian i odstępstw. W projekcie trzeba z góry określić wszystkie elementy budowlane i materiały, jakich użyjemy do wznoszenia budynku, zamontowania okna i dalszych robót wykończeniowych, a także sposób ich łączenia. Poprawność wyboru oraz wzajemne oddziaływania należy każdorazowo zweryfikować pod kątem obliczania i prezentacji przebiegu izoterm w obrębie połączeń okien z ościeżami. Tylko w ten sposób można w miarę dokładnie określić przepływ ciepła i rozkład temperatur w przekroju poprzecznym elementu budynku, a gdy to konieczne, dokonać odpowiednich korekt w doborze materiałów i sposobie ich łączenia. Pozostaje jeszcze odpowiedzieć na pytanie, czy i kiedy mostek cieplny stanowi realne zagrożenie dla budynku albo użytkownika.
Mostki cieplne, nawet te o znikomej wartości, zawsze są zjawiskiem niepożądanym. Jednak w większości przypadków można z nimi mieszkać latami, nawet nie zdając sobie sprawy z ich istnienia. Naprawdę groźnie i niebezpiecznie robi się dopiero wtedy, gdy mostki stają się przyczyną obniżenia temperatury na wewnętrznej powierzchni połączeń okien z ościeżami poniżej poziomu powodującego powierzchniową kondensację pary wodnej. Możecie przyjąć, że ta granica bezpieczeństwa to temperatura plus minus trzynaście stopni Celsjusza. Pewną pociechą dla inwestorów powinna być informacja, że w przeciętnych warunkach klimatycznych w każdym przypadku prawidłowego wykonania montażu okien powstające mostki cieplne raczej nie prowadzą do spadku temperatur na wewnętrznej powierzchni połączeń okien z ościeżami poniżej tej granicy. Gdy w normowo określonych warunkach gdzieś na połączeniu okna z ościeżem dochodzi do takiego spadku temperatury, prawie na pewno mamy do czynienia w tym miejscu z wadą montażu, infiltracją powietrza przez połączenie albo zawilgoceniem warstwy termoizolacji. Mostek plus wada montażu to już siła złego na jednego i nieszczęście gotowe. Przyczyną wychładzania wewnętrznej powierzchni połączeń okien z ościeżami mogą być także skutki przepływu powietrza przez konstrukcję okienną, nawet wtedy, gdy mieszczą się w wartościach dopuszczalnych. W takim przypadku trudno jednak mówić o jakiejkolwiek wadzie montażu. Podsumowując, mostki cieplne są jak te smoki z bajek. Pokonać je niełatwo, ale starać się trzeba. Ręki księżniczki i połowy królestwa z tego nie będzie, ale poprawa komfortu budynku i trochę kasy oszczędzonej na ogrzewaniu jak najbardziej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji wideo poradnika OKNORADA. Jeżeli chcecie przesłać do nas pytania albo propozycje tematów wartych omówienia, piszcie na adres oknorada małpa oknotest kropka p l. W następnym odcinku Jędrzej opowie o tym, jak sprawdzić zalety okien jeszcze przed ich zakupem. Chcecie wiedzieć, czy nowe okna będą ciepłe, ciche, szczelne, trwałe i sztywne? Zostańcie z nami. Do zobaczenia.
Do oglądania odcinka zapraszał Aluplast, producent kształtowników okiennych systemów Ideal, Energeto i Intertec.